Cześć. Mam na imię Kika. Mieszkam razem z babcią i młodszą siostrą Anią. Jest jeszcze tata, ale on o nas nie dba. Po szkole czekają na mnie codzienne obowiązki. Muszę zrobić zakupy, posprzątać i przygotować jedzenie. Czasami mam tego wszystkiego po dziurki w nosie i chciałabym się znaleźć w innym, lepszym świecie. A na domiar złego moja siostrzyczka nasłuchała się tych reklam w telewizorze i koniecznie chce nową lalkę, na którą nas nie stać. Ciągle powtarza.
Ale pani w telewizorze mówiła, że Cindy jest dla mnie. Ona zawsze tak mówi.
No ale wiesz co powiedziała to nie tydzień przed i nie było na powtórzenia. Widziałaś w ogóle, jak ona była ubrana?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cisza. Odłóż ten telefon. Dobrze, już wszystko zrobiłam. Teraz możemy do końca dopiąć sprawę wyjazdu. Organizatorzy poinformowali nas, że musimy całkowicie pokryć koszty utrzymania uczestników wyjazdu.
Nie ma sprawy.
Może dla ciebie. Ja muszę pożebrać u starych.
Ja mogę wywulić pięć paczek.
Dobrze, a co z pozostałymi?
Też wywulą.
Na pewno?
Tak. A jeśli nawet nie, to mało ważne. Jak ktoś chce cokolwiek osiągnąć, to chyba musi w siebie zainwestować.
Slogan reklamowy?
Możliwe, ale skoro ja mogę zapłacić, to dlaczego inni nie?
A Jola i Kika?
Jola ma nadzianą chrzestną.
A Kika?
Właśnie. W końcu ona gra w przedstawieniu jedną z głównych ról. Musimy skądś wziąć dla niej pieniądze.
Ja tego nie łapię. Pięć paczek nie wytrzaśnie.
Ona nawet nie ma na jedzenie.
Tak? To po co braliśmy ją do zespołu?
Spokojnie, dobrze wiesz, że my nie możemy oceniać ludzi wedle ich portfeli. Ona ma talent.
Talent niepoparty portfelem jest niewiele wart. Trzeba szukać sponsorów.
Jestem waszymi postawami zaszokowana.
My jesteśmy tylko realistami. Cześć! Proszę pani, jestem o coś podejrzewana?
Skądże? Chodzi tylko o wyjazd na przegląd. Problem leży w pieniądzach.
Sądzę, że jakoś dam sobie radę.
Ciekawa jestem jak...
Zamknij się.
Postaramy ci się pomóc.
Ale o co tutaj chodzi? Przecież powiedziałam, że jakoś sobie poradzę.
Owe, jakoś można w rako odczytać.
Jesteś zwykłą wredotą!
Uspokójcie się, Kika pojedzie.
Nie wiem, o co tutaj chodzi. Przecież powiedziałam, że jakoś sobie poradzę!
Kika, stój! Dzień dobry.
Co z tą Kiką? Uważasz, że można to jakoś załatwić?
Um, mamy pieniądze z funduszu szkoły.
I co z tego?
A tyle mówi się o różnego formach pomocy dla biednych dzieci.
Zapragnęłaś być mini matką Teresą. A co na to młodzież?
Przecież wiesz, że zawsze są przeciw.
Mamy w końcu demokrację.
No, ale jej chyba możemy pomóc, bo y, ojciec pije, babcia nie daje już rady, a matka od nich uciekła.
Jeżeli teraz komuś pomożemy, posypią się kolejne prośby o pomoc.
To twoje ostatnie słowa?
Ostatnie.
A, ale on ma wielki talent!
Wiesz, ile ludzi w tym kraju ma talent, ale nikt tego nie chce zauważyć?
Dzisiaj odwiedziły mnie koleżanki. Wyglądało to tak, jakby chciały mi pomóc. Rozmawiałyśmy o tym, co się wydarzyło w szkole. Niestety. Wszyscy trzęsą portkami przed tą Sylwią. Muszę jakoś skombinować kasę na ten wyjazd. Podkradam trochę ojcu, który śpi po pijaku, ale czasami świruje. No i dziewczyny zdziwiły się, że Ania ma Cindy, ale już nie miałam siły słuchać błagania o lalkę. Ten cały cyrk wokół to nie jej wina.
Dziewczyny wykręciły się matmą i szybko pożegnały. Nie wiem, czy jakoś dam sobie radę.
Dzisiaj była u nas moja wychowawczyni i zabrała Ani lalkę. Wypytywała o różne rzeczy, zwłaszcza o pieniądze. Babcia martwi się, że pracuję popołudniami zamiast się uczyć. Wiem przecież, że nie mogę trafić do domu dziecka. Nigdy tam nie pójdę. Chodź tu, Aniu. Cindy od nas uciekła, ale na pewno do nas wróci. Obiecuję ci to, Aniu.
Znowu próbowałaś jakichś nieczystych sk- sztuczek?
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
Był ojciec Krystiana. Dlaczego nie możesz sama przyjść do mnie ze swoimi problemami?
Ja chcę pokazać tylko, że jestem dobra. Cały czas słyszę, że jestem zła. Ja sobie nie daję rady!
Spokojnie, nie uważam cię za złodziejkę. Po prostu ukradziono dziewczynie zegarek, ale nikt cię nie podejrzewa, bo byłaś na lekcjach.
Byłam i mogę pokazać torbę. Ale ja nic nie ukradłam! To Sylwia musiała podłożyć!
Nie podoba mi się ta cała sytuacja.
Wszyscy się z nią cackacie.
Ale to jest nie w porządku.
No chyba
Głupia jesteś.
Głupia jestem, to ciekawe, co będzie z tobą, jak pójdę jutro do dyra i powiem wszystko wraz ze szczegółami.
Jak pójdziesz do dyrektora, to już po tobie.
Ciekawe, co mi zrobisz.
Jesteś skończona.
Dzisiaj odwiedziły mnie koleżanki. Babcia opowiedziała im o tabletkach i szpitalu. Jola oddała Ani lalkę, a dziewczyny przeprosiły. Podobno dyrektor odwołał wszystko, a wychowawczyni załatwiła mi wyjazd. Nie wiem jeszcze, czy pojadę. Muszę się nad tym wszystkim zastanowić.